W dzisiejszym filmie ukażę kadr z imprezy, która się tutaj ostatnio odbyła. Gościłem uczestników ośrodka jazdy konnej w Gzinie. To jest koło Unisławia. To jest piękna stadnina, od kilku lat rozwijana przez panią Ewę Olizarowicz. I tutaj na tym filmie zobaczycie, jak prezentują się te wspaniałe, rosłe zwierzęta na tle starodrzewu, na tle kijewskiego parku. A ja jestem Maciej i na tym wideowlogu ukazuję okruchy swojego skromnego pałacowego życia. Do oglądania Was serdecznie zapraszam. Wiecie, jak to jest. Każdy mówi nie, nie, nie trzeba, nie trzeba, ale praktyka jest taka, że jak przyjeżdżają jacyś goście, to po prostu trzeba ich godnie podjąć bez względu na jakieś tam wcześniejsze deklaracje. Ja się tego tak nauczyłem. Dlatego myślę sobie, że podejmę to wyzwanie od Ewy, która jest właścicielem tej stadniny koni, i zrobię grochówkę. Problem jest taki, słuchajcie, że ja grochówki jeszcze nigdy nie gotowałem i tak jak lubię robić różne zupy i w ogóle lubię jeść zupy, to jest jedna z lepszych rzeczy w ogóle, które są w naszej kuchni, to grochówki jeszcze nie robiłem. No i cóż, zostawiam to na ostatni moment, bo dzisiaj jest sobota. Jutro w popołudniu, wczesnym popołudniem przyjedzie tutaj 10 jeźdźców na swoich rumakach. No i trzeba ich jakoś podjąć. Jest zimno. Ja mam, słuchajcie, czapę. W ogóle jest po prostu mi bardzo zimno, zaraz idę napalić w kominku. Niemniej właśnie o to chodzi, żeby uraczyć gości kawą, ciepłą zupą. Rozpalimy ognisko, z tym, że nie wiadomo, czy nie będzie padać, więc może będziemy musieli jednak przenieść się tutaj do pałacu, wobec czego ja muszę jutro też wcześnie rano przyjechać, żeby rozpalić w pałacowym kominku, żeby było ciepło, zawsze się jakiś zmarzluch znajdzie. No a tymczasem jak nigdy ja sobie wydrukowałem przepis z tej strony, to jest chyba Ania Gotuje, zdaje się, tam są dosyć dobre przepisy. No i krok po kroku, słuchajcie, z wagą wszystko odmierzam, żeby tylko po prostu tej zupy nie zepsuć, bo jak coś mi nie wyjdzie, no to jutro będzie kicha po prostu, no nie może tak być, nie? No, tymczasem ja dzisiaj mam sporo takich prac przygotowawczych i to nie jest pierwszy dzień, bo to już chyba będzie trzeci dzień, jak ja sprzątam.
Ja nie wiem, co mnie podkusiło, żeby gotować grochówkę dla 10 osób. Tu jest garnek 15-litrowy, w którym gotuję groch, tylko się okazało, że są potrzebne inne takie duże garnki, żeby osobno gotować warzywa, do których potem trzeba dodać mięso, ale ono mi się nie zmieściło, musiałem je wyjąć do jakiegoś innego garnka, tylko ten garnek też jest kurde za mały. Tutaj w ogóle ostatni palnik to jest patelnia, na której ma być jakiś boczek, którego w ogóle mam za mało, dlatego wrzuciłem w ogóle więcej żeberek, ale one się tutaj nie mogą gotować, bo jest za mały garnek, a tutaj te cebule i w ogóle ziemniaków wydawało mi się, że tam jest za dużo, więc to odłożyłem na zapas. Ja dole, ja po prostu nie wiem, co ja tutaj zrobię z tym wszystkim. To nie ja jestem beneficjentem tego spotkania, tylko klienci Ewy, która jest właścicielem stadniny koni, prowadzi to od kilku lat samodzielnie. I ja przyglądam się temu tak z pewnym podziwem.
Mówię to, słuchajcie, zupełnie szczerze, że podziwiam osoby, które potrafią wyjść z pewnej bańki, z pewnego mechanizmu społecznego, z jakiegoś systemu, wyprowadzić się z miasta do wiejskiego domu i tam po prostu realizować swoje pasje. To znaczy mówię tutaj o osobach, które są rzeczywiście same, tak? Albo są to jakieś pary, małżeństwa równie dobrze. Tak czy inaczej zawsze są to osoby o niespotykanej odwadze, które decydują się na taki krok. To jest po pierwsze, nie każdy się na to decyduje, tak? To mało kto, ale jeszcze rzadziej się to udaje, bo myślę też, że w dzisiejszych czasach trochę tak jest, że nie chodzi tylko o to, żeby mieć ten dom za miastem, ale chodzi też o to właśnie, żeby przede wszystkim realizować pewne pomysły, swoje pasje. To jest jakby pewna różnica w tym dzisiejszym eksodusie z miasta na wieś w stosunku do tego, co było kiedyś, w latach 90., gdzie ten eksodus był utożsamiany raczej z pewnym sukcesem majątkowym, gdzie po prostu wypadałoby zamieszkać poza miastem, wybudować dom i mieć wygolony trawnik obsadzony tujami. To jest rzeczywiście synonim sukcesu. Dzisiaj tym sukcesem jest niezależność ekonomiczna, niezależność finansowa od wszelkich systemów i żyć w oparciu o te swoje zainteresowania, o swoje pasje. To jest bardzo imponujące i jakby tutaj Ewa nie jest pierwszą osobą, którą ja poznaję, która zdecydowała się na coś takiego, poświęca się temu. I to widać w tej aurze wokół niej, która się nad nią gdzieś unosi, ile to wszystko wysiłku kosztuje.
Żegnajcie, żegnajcie, roślinki moje. <laughs> Tak, niestety, ale część z was muszę schować do piwnicy i to już jest właśnie ten moment nocnych przymrozków, które są dla was niebezpieczne. Wiele w tym roku się nauczyłem dzięki Paulince, która wniosła sporo życia do <laughs> kijowskiego ogrodu. Ja nigdy nie znalazłbym czasu na to dłubanie w ziemi, na te wszystkie prace. A teraz chciałbym to zatrzymać. Właśnie te mocne kolory, które poprzez te jesienne wybarwienia, o chociażby tutaj właśnie przy tym klonie japońskim widać i też pięknie się prezentuje hit, jak dla mnie tegoroczny, bluszczyk kurdybanek wszędobylski. Mam już go chyba kilkanaście i tu, i tam. Pewnie będzie jeszcze więcej. I ta dalia zresztą też nie zawiodła mnie w tym roku. Więc właśnie Staram się jeszcze to zostawić, jeszcze na chwilę do tej imprezy właśnie tutaj dzisiaj czekałem, żeby może jeszcze ktoś się zachwycił tymi kolorami. Ja wiem, że to tylko kilka doniczek i że to jest skromne. Wiem, że w internecie pokazują wspaniałe ogrody, ale ten nie jest pokazowy, ten jest prawdziwy, jest mój. A tu na tym stoliku stoi piękny bukiet, chyba najładniejszy, jaki widziałem w życiu. Stoi i codziennie przypomina o sobie, wypełniony aksamitkami. No i sami powiedzcie, czy nie wygląda to cudownie? Właściwie nie wiem, kto tu lepiej wygląda, czy te majestatyczne konie, czy raczej te dziewczęta, które niczym świta jakiegoś władcy zawitały do kijowskiego parku. Przyznacie, że faktycznie te zwierzęta wspaniale wpisują się w krajobraz starodrzewu, w te jesienne barwy. Kroczą one jeden za drugim spokojnie, majestatycznie, bez nerwów. No.
I wtedy
Zaparkujcie sobie i zapraszam, nie?
Słuchajcie, to my tak. My je rozsiodłamy, ściągniemy z tyłu te siodełka, ok? Albo gdzieś tam bardziej z przodu, żeby nam nie przydeptały. Jak jest możliwość, to całe drzewo jedną liną i do tej liny dajemy Jednego konia.
Jednego konia.
Jak jest, słuchajcie, lonża, to można już odtąd.
Z pewnością moi goście są nieco zmęczeni. W końcu panie przebyły dosyć długą, kilkugodzinną drogę. Taki był plan, żeby tutaj w zespole pałacowo-parkowym w Kijewie Szlacheckim właśnie się zatrzymać na popas, na coś do jedzenia, na ognisko i fajne rozmowy, a potem z powrotem do domu.
Ale to ładnie. No.
Kurde.
Słuchajcie, ja już tutaj powiedziałem, że na końcu po prawej stronie jest toaleta, jakby co.
Chcecie sikać?
Tak, tu jest coś do picia.
O Jezu, a to aż tak mocno nie było trzeba.
Dwie kawy, słodycze, zupkę zaraz naleję i ognisko się pali, nie?
Jezu, wiesz co, my to normalnie to teraz powinniśmy robić ogień, nie?
Tak?
No, dokładnie.
Oj, rozkrzesać.
Rozkrzesać, no tak, tak.
No, wiesz, to u nas z reguły...
Gdyby to była taka podróż z noclegiem, to pewnie takie umiejętności by się przydały.
Nie, no generalnie czasem jest tak, wiesz co, że ja biorę ten.
Ja sikać po kawie i dopiero
Jezu, kominek! Laski widziałyście?
Ja może tak zrobię, że po prostu tutaj ze trzy talerze postawię i sobie bierzcie,
zagospodarować.
Pięknie rozebrała.
panie. Ale najlepiej sobie nalewajcie, bo jedni wolą gęste, drugi wolą, inni
No, sami sobie ogarniamy.
Dzięki dokładnie.
wolą rzadkie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień
Dzień dobry. Paliwa na dojeżdżanie do domu.
dobry. Do swojej wsi wielkiej, tak?
Do Kurska, no.
Co? Zrobiłaś rękawiczkę? Ja, słuchaj.
I uważajcie na ten stół, bo jak się tutaj jest takie miejsce, to się oprze, to on wtedy fiknie do tyłu.
No. Dobra, laski siadać.
Jak kot.
Albo sikać, albo siadać. W prawo albo w lewo.
Tam też jest stół, też można tam usiąść, możecie się po prostu rozsiąść jakoś tak.
Macie naprawdę pierwszy raz?
Co pierwszy raz?
Pierwszy raz sobie.
Grochówkę?
Nie,
Nie, gości.
Nie, no gości to nie, ale grochówkę pierwszy raz robiłem.
Zostawmy gości na chwilę w spokoju, niech sobie odpoczywają, a my spotkajmy się z czystą naturą. Widać, że konie dobrze się czują, zadomowiły się tutaj, spokojnie sobie odpoczywają też. No, ten koń prawie że czarny. Chyba nie do końca czarny, ale taki jest niespokojny, patrzy na mnie z zaciekawieniem. No, ja bym się do niego nie zbliżył w każdym bądź razie. Ten kary właśnie najbardziej mi się podoba. Pięknie tutaj pasuje do tego słońca.
Po prostu co tam się dzieje w tej stajni, nie? No bo ja rozumiem, raz na jakiś tam czas może się coś wydarzyć, tak? Ale jak słyszę, że ktoś tam na jednej jeździe ktoś 3 czy 4 razy spadł z konia, tak?
No to jest pani lekarz z kałuży, więc no.
No to po prostu ja tego nie rozumiem zupełnie, nie?
Ale oni, wiecie co, wtedy, ja się zastanawiam, ja przeżywam to wszystko, nie? Natomiast inni w tych ośrodkach, oni tam spadają, nie wiem, ale później te dzieciaki są takie zahartowane.
No właśnie, to jest też, że
I one wtedy, wiesz...
Różnie bywa, albo w ogóle już nie jeżdżą.
spadanie jest...
Tak,
Ale spaść z konia jest w tym coś fajnego. To jest coś takiego, jest w kulturze takiej, nie wiem, spadł z konia na przykład. Czy ktoś, kto spadł z konia, to doznał czegoś, czego doznają, nie wiem, bohaterowie książek, jakiś tam filmów i tak dalej. Fajnie jest przynajmniej raz w życiu spaść z konia. Nie? Ja na przykład nigdy nie spadłem. A teraz sobie uświadamiam, że...
Pogadało mi się o spadaniu z konia, a w rzeczy samej włożyłem kij w mrowisko.
Jednak mój projekt jest troszeczkę inny. On jest bardzo kosztowny ze względu na tą ilość metrów kwadratowych, ze względu na to, że to jest zabytek i teraz, wiecie, realizacja wszelkich tematów typu agro, jakaś kawiarnia, jakaś niewielka gastronomia, jakaś sprzedaż tutaj zawsze się będzie wiązać z dużo, dużo trudniejszą procedurą formalną, urzędową w różnych urzędach, żeby coś zrealizować, ale też jakby dobór tych środków technicznych rozwiązujących jakieś problemy, tak, związane z ogrzewaniem, związane z remontem ścian, one zawsze muszą mieć charakter konserwatorski, muszą mieć charakter trwały i skuteczny, ale też finansowo korzystny. I to wszystko jest po prostu, słuchajcie, skomplikowane. Ale tak czy inaczej, ja po prostu patrzę z pewnym uznaniem na to, co robi Ewa, na to, co robią osoby podobne. I wiem, ile to wysiłku kosztuje. Myślę, że osoby, które nigdy tego nie doświadczyły, to nigdy tego nie zrozumieją. Jak to jest być samemu, budzić się rano, kiedy jest za oknem mgła, kiedy jest zimno, kiedy ogrzewanie na przykład nie działa, czy działa, ale nie opłaca się tego odpalać. I trzeba tu się ruszyć do pracy. Jest to takie trudne, dlatego że nie ma tego szefa, nie ma tego kogoś, kto by zachęcił, kto by zagroził. Trzeba się właściwie zmotywować samemu w oparciu o jakąś wiarę w ten swój cel. I to jest właśnie takie trudne. Szukanie tej samomotywacji, słuchajcie, jest naprawdę wielką sztuką i wymaga hartu ducha ludzi, którzy się tym zajmują. Dlatego ja nigdy, nigdy nie krytykuję osób, które mają własną działalność gospodarczą, jakąkolwiek w ogóle. A tym bardziej podziwiam osoby, które zaprzedają się temu zupełnie, oddając jakby wszystko, bo nawet swój czas życiowy swojemu projektowi, wyprowadzając się poza miasto gdzieś tam do wiejskiego domu, przestawiając się na zupełnie inną ekonomię gospodarstwa domowego, na inne jedzenie, na
Zmianę całego życia praktycznie. Ludzie siadają wokół ognia, prawda? Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, ale jakby się tak dobrze zastanowić, to jest to takie trochę dziwne, nie? Że siadamy wokół ognia, który w tym momencie żyje. No, wyobraźmy sobie, że wzięlibyśmy miskę z wodą. Nikt dookoła nie siada. Albo kawałek drewna. W końcu to też jest część natury. No, ale to, że siadamy wokół ognia, to <laughs> nikogo nie dziwi.
Ja rano wyjdę i wtedy wieczorem wracam. Dobrze, lepiej żyć pełnią życia, szybko umrzeć i robić to, co się kocha całe życie, nie?
No.
Tam jestem na stronie.
No ale jakbyś przeliczyła te godziny robocze, to majątek, nie?
Ostatnio wiecie co, na tym jestem dużo, na Tatromaniaku, na Facebooku.
O.
No i tam co chwila ktoś w tych Tatrach teraz spada, nie?
Pada. Mhm.
Co chwila ludzie spadają.
Też to obserwuję tam.
Albo zawsze spadali, a teraz jest nagłośnione.
No, co?
Nie jest tak?
Nie.
Taki porządny, on spadł.
No. No. To coś było też niedawno, no.
Było tydzień temu, czy półtorej tygodnia temu.
Tak, było.
Spadł, a on tam naprawdę był, no miał wyposażenie, ale i miał dużą tą
Sprzęt, nie?
Umiejętności.
umiejętności i wiedzę. No i mnóstwo hejtu było na ten temat. A bardzo mnóstwo.
No, nie czytam komentarzy w necie.
Aż kobieta, a ja czytam właśnie zawsze komentarze, i kobieta właśnie chyba z rodziny powiedziała, że już chyba wystarczy tego hejtu, że on całe swoje życie tak naprawdę było pasją jego góry, zmarł w tych górach i tak naprawdę to było jego największe szczęście.
No. Pewnie miał pecha, nie? Coś.
<laughs> Bo ja jeszcze jestem dalej archeologiem. Dzieciakom pokazywałam, bo szkielety normalnie wychodziły z tych piaskownicy, pokazywałam.
Stopa końsko-szpotowa. Tym razem nie chodzi o nasze koniki, które tutaj sobie pięknie biegały, tylko chodzi o wrodzoną wadę małego chłopca, małego Olka, który właśnie przez tą wadę nie mógł chodzić, ale na skutek trudnej rehabilitacji zaczął się poruszać normalnie. Natomiast ostatnia specjalistyczna wizyta wykazała, że niestety sprawy nadal nie mają się dobrze i Olek wymaga operacji kosztownej, która kosztuje 35 tysięcy złotych i żadnego przeciętnego człowieka, tak zwanego normalnego, po prostu na to nie stać. Dlatego ja Was serdecznie proszę o pomoc, o wpłaty pod linkiem, który jest w opisie tego filmu na zrzutce, więc jeszcze raz serdecznie Was o to proszę. Na pewno Olek będzie miał okazję się kiedyś odwdzięczyć. Bardzo dziękuję.
Wypuścić parę takich koniasi i faktycznie tą trawę skrócą.
<laughs> To kozy powinieneś mieć.
Lepiej nie, bo z korzeniami. <laughs> Będzie teraz...
I mogę go głaskać po głowie?
No.
A ma jakiś wyłącznik gdzieś albo coś? Reset jakiś?
Tak. Wokół ciebie niech się kręci, tak? Jak ty będziesz stał, to on będzie kółeczka wokół ciebie się kręcił.
To prawie jak mój pies.
No, to tak właśnie wygląda.
Nie ukrywam, że trochę się dyskomfortowo czuję, ale... A jak on na mnie patrzy, to mam na niego patrzeć też?
Teraz będzie się kręcił, bo nie lubi być siodłany.
Ojej, no on mnie trąca.
Bo on właśnie ci mówi, żebym go nie siodłał.
No to... Żeby co? Aha, nie chcesz być siodlany. To niestety musi być siodlany. No już.
Efir.
Zefir, bądź spokojny.
No daj,
A jak nadepnie na nogę, to ułoży ciężar?
o. No.
<laughs> Jakie ten...
Idź z tamtej strony, co? Nie, nie, to nie tu się. I niech on je sobie, no.
Dobra. Zefir strzyże mojego ligustra.
Nie, nie daj mi czegoś.
Nie, dobrze, dobrze. Pożyteczne zwierzę.
Ręka tu, ręka tu.
Dobra.
Druga ręka tu.
Tak?
I z odbiciem.
Trzymaj.
Hop. Jesteś bardzo wysoki facet, więc... O.
Gdzie mam trzymać?
Trzymasz wodzę i jednocześnie przy siodełku rączkę.
Tu? Tu.
Poczekaj, trzy palce do wewnątrz, dwa na zewnątrz, popuść.
Tak.
Tu i tu. Plecy proste, wodze nie przekręcone, żeby to już
Dobra, niech ona sobie... Dobra, to na razie daj, jeszcze niech ona sobie
Spoko.
prawidłowo było, bo cię skrytują.
podgryzie, zanim ten...
<laughs> Niech wodzę, młody wodzę weźmie.
Dobra, tylko... Dobra, to trzymaj w takim razie jednak.
Druga noga. Mhm.
Dobra, dobra.
Pięknie.
To sobie z tyłu.
No i stało się. Po raz pierwszy tego dnia jeździłem konno, ale tego, że Ewa puści mnie bez kontroli, nie spodziewałem się naprawdę. Niemniej było to przeżycie cudowne i ja was zachęcam do tego, ale w tej sprawie komunikujcie się proszę z Ewą, czyli z ośrodkiem jazdy konnej w Gzinie lub ze mną przez maila. Coś się uda zorganizować.
Przytrzymuj, wodze krótsze i przytrzymuj. O tak, przytrzymuj, rób sobie dystans. Jak będziesz miał większy dystans, tak. O właśnie. Jeszcze większy dystans, tak. O, leciutko przytrzymanie, popuszczenie. Super. O tak. Przytrzymaj, przytrzymaj, tak. O. Mhm.
Tak jest.
Tak, tak.